Właśnie skończyłem oglądać nowy odcinek serialu The Mandalorian, sezon 3, odcinek 2, rozdział 18. Porozmawiajmy o tym w pełnych szczegółach ze spoilerami, ponieważ jestem wielkim fanem The Mandalorian, a zwłaszcza ostatniego odcinka zeszłego tygodnia. Mimo że nie był to najlepszy odcinek otwierający ze wszystkich trzech sezonów, był to nadal dobry odcinek, który ustanowił dokładny kierunek, w którym podąża ten serial. Było to jedno z najbardziej zaskakujących elementów, jakie zauważyłem, oglądając ten serial i patrząc, jak bardzo składały się na siebie dwa poprzednie sezony. Wydaje się, że mieli do opowiedzenia historię tła, ale ogólnie każdy odcinek jest bardziej skoncentrowany na fabule. Ten odcinek kontynuuje tę tendencję, ponieważ szczerze mówiąc, teraz już nie wiem, o czym będzie reszta sezonu. Wiem tylko, że bardzo mnie to interesuje. Zwykle na końcu każdego odcinka jest jakiś haczyk, który czeka na widza w kolejnym tygodniu. Ten odcinek ma taki ogromny haczyk, który sprawia, że jestem bardzo podekscytowany resztą sezonu. Ogólnie jestem teraz bardzo podekscytowany, ponieważ uważam, że koniec tego odcinka nie tylko przywraca więcej odniesień do Greedo, ale także przywraca Bo-Katan z powrotem do świata i podkreśla, jak ważne jest odzyskanie Mandalory. Przynajmniej tak to odebrałem, kiedy zobaczyła tę ogromną istotę w umyśle Mandalora w żywych wodach. Ale ja za bardzo się nie rozpędzam, zaczynając ten odcinek. To głównie ich wizyta u naszej ulubionej osoby Peli od naprawiania tam tych robotów i kończy się na tym, że namawia go na zakup fajnego droida R. Chyba jego imię to R9. I podoba mi się to. Podoba mi się, że go kupił. Miałem nadzieję, że uda mu się naprawić IG, ale to może być w przyszłości. To taki styl zasadniczego pistoletu, żeby coś pokazać i później wrócić do tego wątku. Peli instaluje droida, umieszcza go z powrotem w statku i ruszają w drogę. Już widzimy Mandalorę i wszystko zaczyna się bardzo dobrze. Kiedy zaczynają opadać na powierzchnię planety, Grogu jest trochę przestraszony. A Mando nigdy wcześniej nie był na Mandalore. Dorastał na Księżycu lub w innej części atmosfery. Mando pokazuje Grogowi rzeczy na mapie galaktyki. Jedną z rzeczy, które uwielbiam w tym odcinku, to sposób, w jaki naprawdę doskonale odzwierciedlili pierwszą wizytę Mandalorianina na Mandalore. Nigdy wcześniej tam nie był. Jest pod wrażeniem i mocno podziwia piękno tej apokaliptycznej, zniszczonej planety, która ma tak wiele historii, szczególnie dotyczących jego ludu i ludzi, którzy go wychowali.
Kiedy widzimy, jak Bo-Katan wchodzi w atmosferę, odczuwamy zupełnie inny nastrój, ponieważ ona czuje się zrozpaczona tym, co kiedyś było jednym z najpiękniejszych miejsc w wszechświecie. Uwielbiam te dwie równoległe historie, ponieważ mamy jedną osobę pełną nadziei, bardzo optymistyczną, i mamy drugą, która nie może się mniej interesować byciem tam. Porozmawiamy o tym za chwilę. Uwielbiam widzieć, jak lądują, jak musi ratować druida i walczyć z jaskinowcami, co było po prostu zabawne. Ten odcinek może być dla Mandalorianina pewnego rodzaju epizodem, w którym sam potrzebuje pomocy, ponieważ on i Grogu schodzą do umysłu i zostają ją schwytani przez robotyczną istotę, która przypomina trochę wuja szalonego jak generał Grievous żyjącego w jaskini. I musi Grogu, aby otrzymać pomoc od Bo-Katan. I on kończy Grogu w najbardziej uroczym stylu. Wsiada do swojego małego statku i dociera do Bo-Katan. Kiedy dotyka ręki Bo-Katan, ta zdaje sobie sprawę, że coś jest nie tak. Jeśli dziecko jest tutaj i uzyskuje więcej szczegółów, wraca na Mandalorę. Pokonuje kilku ludzi z jaskini w stylu awanturniczym, a następnie staje do walki z wujkiem rozkraczonego generała Grievousa. Oczywiście to nie jest wujek z rodziny Grievous, po prostu wygląda jak generał Grievous po narkotykach. Podczas całej sekwencji działań bardzo mi się spodobało, ale jeszcze bardziej polubiłem to, gdy Bo-Katan sięgnęła po mroczny miecz i zaczęła nim szaleć. Według mnie jest odpowiednim właścicielem. Technicznie rzecz biorąc, rodzina Vizsla jest, ale podobało mi się, jak umiała go używać. A kiedy widzisz ponownie, że Mando używa go i wciąż nie potrafi nim dobrze władać, a Bo-Katan używa go bezbłędnie, oraz dwie różne ideologie, dwa różne równoległe światy i dwie różne rzeczy odwiedzające Mandalorę. I podoba mi się, jak obie ich podróże rzeczywiście sprzyjają temu. Kończy się tym, że zabija tego wielkiego pająkowego droida, ratuje Mando, karmi go zupą pok, która ponownie nawiązuje do dzieciństwa Mandalorianów. I to jest fajne, bo Mando zaczyna uczyć się czegoś trochę innego z innej strony. Ona kończy mówiąc, zabiorę cię tam. Beze mnie prawdopodobnie nigdy tam nie dotrzesz. I jest bardzo sarkastyczna, zniżając go do kopalni.
I podoba mi się, jak są w stanie to ustanowić i pokazać każdy z tych elementów. Ale to również bardzo interesujące, żeby zobaczyć, jak to wszystko teraz działa. Kiedy już tam dotarli, on zaczyna zdejmować ciemną szablę, swoją broń, wszystko, czego potrzebuje. Wchodzi do wody i po prostu spada prosto w nią. Ponownie Mando jest w niebezpieczeństwie. Dina jest jak księżniczka Peach w tym odcinku i Bo-Katan nurkuje, znajduje go i gdy wypływa, widzi stworzenie, które wygląda jak to ze znaku. I jak czytała przed wejściem tam, wydawało się, że nic tam nie ma, więc jest to bardzo fascynujące, żeby zobaczyć, jak może to teraz przyniesie jej nadzieję. A gdy wyskakuje, cięcie czerni to doskonały sposób na zakończenie tego odcinka i sprawienie, że pragnę następnego tygodniowego odcinka. Ten odcinek miał świetne akcje, świetną historię zapisaną w całym odcinku, a także kilka wspaniałych momentów z Grogu, gdy faktycznie używa mocy, by ratować ludzi. Kocham to. Gratulacje dla Rachel Morrison, która wyreżyserowała to. Zrobiła fantastyczną robotę. Ogólnie uważam, że głównie pracowała jako operator kamery przy wielu projektach. Jest świetnym operatorem. Widzieć, jak nakręciła ten odcinek, było piękne. I ogólnie bardzo kocham ten odcinek. Myślę, że to kolejna wspaniała część Mandalorian. Dajcie mi znać poniżej, co myślicie o tym odcinku. Jeśli jesteś tutaj nowy, upewnij się, że klikniesz ten przycisk lubię to i subskrybujesz, ponieważ to jest sposób, aby moc była z tobą. Strzałeczka!